Tak mniej więcej zaczynamy. Ja już wczoraj zacząłem, trochę budynków pobudowałem, ale mniej więcej jak gracz zaczyna, to ma tutaj właśnie pierwszy sektor, city sektor i tu ma tak zwany mining sektor.
Ja mam tylko jedno pytanie. Ja mam tylko jedno pytanie.
Wal śmiało. Wal.
Będę ci przerywać. Czy tutaj można kogoś atakować?
Jasne. Niestety nie.
Okej, to ja się cieszę, to ja się <laughs> cieszę, bo ty już jesteś rozwinięty, już się bałem, że ty nalegałeś, żeby na początku pokazać, jak ty się rozwinąłeś, żeby mnie jeszcze w blokach <laughs> przetrzymać, a potem chciałeś mnie pojechać.
Niestety nie.
<laughs>
Nie, chyba taki drastyczny bym nie był, ale nie. Aczkolwiek to nie chcę teraz mówić, bo to się rozchodzimy trochę, ale będziemy robić dodatek. Znaczy jest w planie dodatek, jak uzbieramy kasę, tak, na szczęście nie potrzebujemy dużo, to dodatek to będzie taka gierka.
Okej,
No ogólnie to jest, tak jak mówiliśmy, na trzy fazy mamy podzieloną. To jest pierwsza faza, tak?
jasne.
Na drugą fazę nie mamy kasy, na trzecią fazę nie mieliśmy kasy, bo to trzeba naprawdę duże pieniądze i zrobiliśmy to tak, że zrobimy trzecią fazę dużo taniej, ale z całym z gameplayem. No i tam naprawdę będzie walka, mikrozarządzanie statkiem, rozwój statku kosmicznego czy pojazdu, mikrozarządzanie, ale tu się nie będę rozchodził, to wkrótce, tak?
Okej.
Skupmy się na tym. Także jak już powiedziałem, na początku zaczynamy z dwoma sektorami, City Sector i Mining Sector. Mining Sector mniej więcej wygląda tak jak w starej wersji, możemy zainstalować sobie budynki lub maszyny lub landy, tak? No i sobie tutaj możemy wejść w setup, jak już zainstalowaliśmy, może i tutaj mamy cały, że tak powiem, informację odnośnie tego budynku. W grze mamy głównie cztery minerały, jak wodę, powietrze, prąd i wodór. Token, helium 3, izotop to już jest też minerał, ale to jest główny i on jest, że tak powiem, można go wypłacać i to jest nasz główny token, można nim handlować. I mamy jeszcze CC, to jest corporation, to jest credit, corporation credit to jest główna waluta w grze, że tak powiem. No i dzięki budynkom głównie produkujemy lub używamy te cztery podstawowe minerały. Tak jak tutaj widzimy, tutaj produkcja w tym budynku Oceanus Ice Purifying Buildings produkuje 4, 4, 4 wody, że tak powiem, na cykl, tak? Czyli mamy 6 godzin cykl. Ogólnie tu zostało 4,5. W tej chwili właśnie jest pokazana ikonka, tu mamy taki panel informacyjny, o co chodzi w danym NFT, czy w danym budynku lub maszynie. I tutaj mamy właśnie tank, czyli jest pusty i widzimy już tutaj, że potrzebuje Prąd i powietrze. I tutaj mamy właśnie napisaną konsumpcję, czyli żeby wyprodukował ten budynek 4 wody, to potrzebuje jeden powietrza, energii, znaczy jeden punkt powietrza wróć i jeden punkt energii, tak?
Okej. Mhm.
I sobie tutaj możemy zatankować, to jest szybkie tankowanie, małe i sobie zatankowaliśmy, czyli tu sobie tą ikonkę używamy jako do tankowania jeden, tak? A to jakbyśmy załadowali cały, tak? Ale trzeba uważać, że tu z tymi minerałami.
Okej.
Tu mamy jeszcze teraz też nowość, bo to jest stara mechanika, plus ten panel jest trochę rozbudowany i tu mamy nową mechanikę. Po pierwsze mamy durability, czyli użyteczność, czyli każdego NFT-ka możemy użyć tylko 10 razy, po czym musimy go naprawić.
Okej.
Naprawa jest zależna od jakie rarity mamy danej karty, tak? I tu mamy jeszcze jedną nowość, tak zwane CPU, czyli moduły możemy dodawać. I na przykład dodajmy sobie moduł, tutaj damy ten i tutaj też w tej chwili mamy ikonę wyskakującą, ale jak damy tutaj oczywiście, to później jak już będziemy robili tą transakcję, to już nie będzie nam wyskakiwało, tak? No. Mamy zainstalowany.
Bardzo mi się podoba te durability, bo to jest bardzo znane w ogóle w Web2, a tutaj jeżeli widzowie nas oglądają, to zwróćcie uwagę, że mało który projekt, a ja w zasadzie znam chyba tylko dwa albo trzy projekty, które korzystają z tego odnośnie do NFT. Przyjęło się coś takiego, że jeżeli NFT to jest nasza własność, to ona jakby nie może gdzieś tam ulec zniszczeniu, rozkładowi, co na starcie od razu psuje w każdej grze ekonomię. Więc tutaj muszę pochwalić, że jest to zastosowanie i bardzo mi się to podoba pod tym względem.
No super, super. Tu mamy, na przykład mamy niektóre budynki właśnie na początek. Na początku gracz zaczyna ze 100 minerałami, tak? Może oczywiście sobie kupić te minerały, bo oprócz tokena, że zarabiasz i sprzedawać, również możesz mintować sobie te 100, na przykład 100 wody na NFT i później sprzedać na rynku. Ogólnie one teraz strasznie poszły w górę, ale wróciwszy do tego na przykład budynku, ten budynek, że tak powiem, produkuje tylko i nic nie trzeba tankować, czyli panele słoneczne są dobre, tak?
Okej.
Tylko trzeba mieć na uwadze, że niektóre panele słoneczne tylko produkują energię, kiedy jest słońce. Mamy mechanikę, że tak powiem, tak jak jest na słońcu 7 mniej więcej dni, 7 dób, że tak powiem, na ziemi to jest dzień i 7 dób na ziemi następnych to jest noc na Księżycu. I tu jest ikonka taka słońca. Jak jest słońce, że tak powiem, że świeci na żółto, to znaczy, że słońce jest. Jak zniknie, to znaczy, że nie ma i niektóre panele wtedy nie będą działały. I tu jest ikonka, że jest ready, nie potrzebujemy nic zatankować, no to zrobimy produkcję. 4 nam powinno dołożyć, tak dołożyło, 94, ładnie. Także tu możemy sobie między wszystkimi, że tak powiem, NFT-kami sobie się poruszać, tak? Także tutaj Tu mamy dołożone właśnie, jak dołożyliśmy teraz speed CPU, to mamy skrócony czas, tak? Mamy 5 rodzajów CPU, także ogólnie wszystko jest, większość informacji jest w white paperze a white paper jest na stronie, także jakby coś zapraszamy. Tu właśnie mamy ogólnie właśnie ten mining sektor i na początku mamy tylko jeden ten mining sektor i możemy w tej chwili zainstalować 8 NFT-ków. Obojętnie, że tak powiem, obojętnie powiem, że tak jakich NFT-ków, ale jak później możemy odkryć nowe, tak? A żeby odkryć następny, to potrzebujemy na następny sektor 2000 citizenów, dlatego tu właśnie wchodzi rzecz, że tak powiem, z tym sektorem city, tak? Czyli rozbudujemy city sektor, żeby mieć citizenów. Ja mam w tej chwili 1200, citizeny dochodzą, że tak powiem, zależy jak masz rozbudowane właśnie quartery i na jakim levelu, to przychodzą raz na dobę, że tak powiem, no bo rozmnażanie na Księżycu jest utrudnione, no i co dobę rakieta przybywa, że tak powiem, na Księżyc i przywozi nowych citizenów, ale również dochodzą, trochę citizenów dochodzi w momencie, kiedy się rozbudowuje niektóre levele, że tak powiem, tych budynków. Także rozbudujmy tutaj następny. Ja mam teraz premkę, z premką jest dodatkowo można 3 budynki w jednym momencie sobie budować, także to jest plus.
I jak to się nazywa? Co ci boostuje, że możesz trzy budynki robić?
Premkę trzeba, premka jest tania na tydzień, $1.50, także no myślę, że to nie jest jakiś nie wiadomo.
Aha. Aha, dobra, dobra. Fajnie, fajnie, fajnie taka monetyzacja. To się za waxy kupuj.
No musimy, tak, musimy.
Nie, no bo bardzo dobrze. Ja ostatnio zmieniłem podejście i dzisiaj też pisałem tutaj z jednym kolegą, wdałem się w dyskusję, że jakby bez sensu, że projekty Web3 opierały się tylko na tokenie, a zapomniały o takiej normalnej Web2 monetyzacji, no bo no nie zapłacisz deweloperowi w tokenie He3, tak? To jest dla was jakiś tam bonus, jeżeli tutaj będzie wszystko fajnie się.
Niestety nie.
Dokładnie. To może być jako bonus, jako można powiedzieć takie udziały troszeczkę w grze, no ale tak czy siak, no trzeba normalną, żywą kasą płacić.
Na razie.
I ja wcale, zmieniając trochę takie podejście, nie mam już takiego oporu. Jeżeli monetyzacja jest w fajny sposób zrobiona, tak gdzieś zachęcająca, że właśnie to nie są jakieś kwoty zbyt wysokie od razu na start, tylko powiedzmy tak jak ty mówisz, tutaj dolar 50 czy tam powiedzmy 2 dolary, żeby zobaczyć, zapoznać się z grą, no to potem już trochę jak się człowiek wkręci, to jest w stanie dużo więcej wydawać w takiej grze.
Tak, dokładnie.
A tutaj na ten moment rozumiem, że tylko na graczy Web3, czyli nie można jakby, nie wiem, jeżeli ktoś z Web2 znajdzie tą grę i będzie chciał, nie wiem, normalnie, nie wiem, 20 dolków wysłać sobie, to na razie takiej możliwości nie ma.
Tam jakieś bramki, takiej bramki nie macie, czy tam...
No tu nie, nie, nie.
Rozumiem. Hmm?
Ale rozumiem, że też to jest strategia, którą należy się kierować i idziemy w tym kierunku i dodatek demo wypuścimy ogólnie na Steamie i tak dalej i wszyscy będą mogli grać normalnie,
Brawo, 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 <laughs> CJ, bo mało kto wie, nie, ja chcę powiedzieć, bo mało kto wie, gry się zaczynają właśnie w taki sprytny sposób wypuszczać na Steamie, bo generalnie nie wiem, czy polityka Steama się zmieniła.
ale żeby, no tak, no. Mhm.
Ja na razie nie znalazłem na razie, <laughs> że miała się zaostrzyć, ale tych projektów Web3 dużo więcej się pojawia i oni się pojawiają, tak jak ty właśnie powiedziałeś, puszczają demo Web2, tak żeby zachęcić graczy, pokazać, patrzcie, jaką mamy grę i podejmijcie decyzję, czy chcecie się w to bawić. Także no widzę, że ty tutaj na bieżąco jesteś ze wszystkim.
No staramy się oczywiście, to jest rynek, tak szybko się, że tak powiem, zmienia. To nie jest łatwo nadrobić, no ale się staramy. No i mówię, ale to wszystko też zrobimy, no jeżeli uzbieramy kasę, tak? Oczywiście na Kickstarterze też będziemy odpaleni, jeżeli chodzi o dodatek, ale tu mówię, na razie o dodatku się nie będziemy, idzie ten dodatek cały czas w głowie, ale skupmy się na tym.
Mhm. Jasne.
Tu właśnie mamy na przykład też oprócz Citizen, którzy właśnie dają te Citizenów nowych i dzięki temu można, że tak powiem, odkrywać nowe mining sektory, czyli ogólnie można mieć 8 mining sektorów i wtedy można mieć 64 aż karty zainstalowane, tak?
Dokładnie.
Także tu jest wtedy trochę zabawy, że tak powiem, żeby to wszystko setupować, doładować paliwa i tak dalej. Oczywiście też, że tak powiem, w momencie, kiedy mamy premkę, to mamy tutaj, że tak powiem, dodatkowe przyciski, jak wyprodukować wszystko od razu albo naprawić wszystko, czyli też ułatwienie dodatkowo, tak? Ale też mamy, że tak powiem, tutaj na ikonkach, bez tego, nawet bez premki na ikonkach tutaj widzimy, co się mniej więcej dzieje, tak? I co należy na przykład zrobić, tak? Tu na przykład, że jest gotowe, tutaj jest produkcja, tu jest produkcja, ale należy uzupełnić, bo brakuje minerałów, tak? Także też już można sobie dodatkowo bez premki zobaczyć.
Mhm.
I dodatkowo jeszcze z premką, tak jak tutaj wysłałem, to jest dla graczy, że tak powiem, darmowych powiedzmy, którzy wejdą sobie do gry ze słabymi NFT-kami i za dużo minerałów na początku nie mają, to proponuję City Port zbudować i już tutaj misję sobie wysyłać citizenów i wtedy jest szansa, że coś się otrzyma, minerały, a nawet NFT-ki, tak? Także za darmo też można grać, krótko mówiąc, tak?
Okej.
Nawet można się zgłosić do nas na Discorda i dostać darmową paczkę, tak? Także Też free to play mamy. Oczywiście to jest wtedy długo, długo, ale trzeba to wszystko zbierać, no ale jest taka ewentualność, tak?
No coś za coś, jak chce się szybko rozwijać.
Także tak.
A powiedz mi, bo mnie będzie interesowało, żeby jak najszybciej się rozwijać, czyli co, mogę takie premium zakupić, co mi pozwoli więcej budynków. Nie wiem, można jakoś przyspieszać te budynki, żeby one się szybciej, nie wiem, stawiły?
Tak, w jednym czasie, tak.
Są jeszcze jakieś.
To nie, to akurat nie, ale początek co takie ważne jest, na przykład tu jest ile minerałów, jak zaczniesz, to zaczniesz tylko z początkową ilością minerałów, tak, tutaj.
Okej, okej, no.
Potem, dlatego proponuję pierwsze co to zbudować bank, bank od pierwszego albo od drugiego, o to jest ważne. Po pierwsze, taki jaki level masz tower control, do takiego levela możesz budować tylko budynki.
Mhm. Okej,
Czyli jeżeli ja mam teraz siódmy level tower control, to wszystkie budynki inne, jakie buduję, nie mogę zbudować więcej niż siódmy level, tak?
jasne.
To jest dosyć ważne. Następna rzecz jest, że jak buduje się budynki, to zanim niektóre budynki zaczniesz dodatkowe budować, to musisz mieć pewny level tower control. Na przykład, że tak powiem, spaceport właśnie pierwszy albo drugi level, chyba drugi level, a pierwszy level na bank, no nie? I to te dwa budynki należy wybudować.
Mhm.
Bank jest potrzebny po to, żeby przesyłać helium, tak, na przykład, żebyś mógł sobie dosłać. Po 16 levelem, jak zupgrade'ujesz bank, to też DAO dołożyliśmy, tak, także ja tu może pokażę, jak wejdziemy. Jest też DAO, ale dopiero od 16 levela, tak, także teraz mogę sobie na przykład wpłacić albo wypłacić helium, tak, ale zestejkować i unstake, że tak powiem, i mieć głos w DAO, bo będziemy teraz DAO, na przykład będziemy, czy na przykład mamy robić sobie sezony, że na przykład co pół roku będziemy, to chyba będzie pierwsze wejdzie, czy mamy co sezony robić, co pół roku będziemy, że tak powiem, restartować mapę, czy nie.
Mhm.
I to będzie od graczy teraz zależało dużo rzeczy, jakie, krótko mówiąc, większość zmian teraz, jakie będziemy wprowadzać, będzie zależało to od graczy, tak?
Okej. Mhm.
Także to myślę dobrze i też użyteczność tokena wprowadziliśmy, tak? Oczywiście użyteczność tokena też w naprawie NFT-ków, w rozbudowywaniu city, tak i budynków, także myślę, że to też dużo. No i to jest właśnie jedne z pierwszych budynków, jakie należy zrobić. To bank, drugi level lub trzeci właśnie Tower Control, bank, Spaceport wybudować do misji, pierwszy, drugi level chociaż, no i pobudować wszystkie quartery co najmniej do piątego levela. W ten sposób szybko dostanie się te pierwsze 2000 citizen, gdzie będzie mogło się odkryć dodatkowy sektor pod karty, tak? Oczywiście nieraz jakby coś nie działało, to fetch data albo refresh. Spróbujmy na przykład, bo wiadomo, drugi czy trzeci dzień dopiero jesteśmy live, także jest też obciążony serwer, także też różnie może to być. W razie czego F5, w razie czego też cache warto na przykład wyczyścić, to zrobię teraz, pokażę. W razie jakichś problemów najlepiej co? Wyłączyć okno gry, wziąć sobie w setup, tak, wejść sobie w setup sobie Tutaj i tutaj sobie browser history i cookies sobie zostawić, to też można nieraz, ale sobie zostawić cache, najważniejsze sobie usunąć, delete i sobie wtedy na nowo grę odpalić, że tak powiem, tak?
No jak sobie nie poradzicie, to zapraszamy tutaj na Discorda projektu i tutaj ekipa jest pomocna, więc nie powinno być żadnych problemów.
Oczywiście też. Jak najbardziej, także mamy tu na przykład, ta jest super karta EOS, ta ona produkuje wodę i prąd i to jest ogólnie super karta, także sobie wyprodukujmy przy okazji. Dodatkowo woda, pięknie i prąd, pięknie, już więcej. Aha, i jeszcze teraz ważne, na początku oprócz tego, co wam powiedziałem, czy coś powiedziałem z budynkami, tu sobie też upgrade'ujemy budynek następny, 20 mam jeszcze 20 wody, dobra. O, i tu mamy już właśnie error nieraz i dlaczego ten error wypadł? Dlatego nieraz coś tutaj nam, o, i właśnie mamy, zlikwidowałem cache i tu errory mamy, niedobrze, niedobrze, spróbujmy inny.
Widzisz, a może jednak nie trzeba było likwidować. <laughs>
No, może nieraz tak jest. No ale to w takim układzie to ogólnie odświeżmy, ale zanim co jeszcze co jeszcze powiem, aj tej małej wody, może ja tam wody nie mam, mało wody mam, teraz wody nie doślę ogólnie, ale to może zmienię konto, ale co jest jeszcze ważne, na przykład tutaj jak już mamy te NFT-ki, tak, one ogólnie teraz są, oszalały z ceną, wprowadźmy Moon Mining ogólnie, zobaczmy sobie, ceny ogólnie ceny są straszne teraz, na rynek może wejdę szybko na rynek. Moon Mineral. Ludzie powariowali ogólnie, no po dwa i tak dalej. No dobra, w sumie jedną wodę jeszcze mnie stać, to kupmy wodę sobie i ogólnie ją od razu sobie właśnie spalimy. No ale <laughs> ceny są kosmiczne, ogólnie strasznie to zmieniło. Zobaczmy sobie, jak ta woda jeszcze ostatnio było, no zobaczcie, jeszcze ostatnio były ceny były jeszcze pół waksa za wodę, a teraz no już trzeba półtora, dwa waksy walić za wodę, także ogólnie, no i co posprzedawali ludzie, to jest ogólnie też dobry, o tym warto wspomnieć, to jest dobra rzecz ogólnie kupywać i sprzedawać minerały, tak? Można sobie, że tak powiem, na tym też sobie ładnie ciachać, tak?
Mhm.
Także na wiele sposobów można naprawdę zarabiać na Moon Mining, jak ktoś siedzi już parę lat, są portfele, ja widziałem ostatnio jeden portfel $300 na czysto ugarnął drani jeden, no nie, u nas.
No.
Także tak czy siak mamy teraz tą wodę i jak sobie na przykład kupiłem tą wodę, Kupiłem sobie tą wodę, to sobie ją mogę spalić tutaj nawet, tak? Bo ogólnie mamy budynek, o którym jeszcze zaraz powiem. No trochę tego jest właśnie, dlatego no już sporo jest. I teraz sobie wyłączmy to fetch data, sobie zróbmy. Wejdzie? Wejdzie, ale jeszcze sobie spalmy powietrze i prąd. Powietrze i prąd jeszcze sobie spalmy. I ogólnie te właśnie w tym budynku też właśnie, o którym zaraz powiem, laboratorium też możemy produkować właśnie sobie te minerały, tak? To są ogólnie tylko setki, a teraz dołożyliśmy też nowość, wprowadziliśmy więcej rarity wprowadziliśmy, tak? Co tam miałem? To miałem wprowadzić wodę i prąd? To jest prąd chyba. Prąd jeszcze tutaj zróbmy. Także muzyczki, efektów trochę pododawaliśmy. Oczywiście jeszcze trochę trzeba pododawać i trochę trzeba jeszcze porobić. Ale dobra, mamy teraz, no i co teraz? Teraz też mi da powierzchnię. Mam minerały.
Jakby ktoś się meczem interesował, to nic na ten moment nie straciliście.
Tak, także problem z minerałami było.
Jest pierwsza połowa i jest 0-0.
Także nie chciało budować, bo było za mało minerałów, tak? Także jakbyście ten, to sprawdźcie, czy macie na pewno minerały. Także mamy minerały. Misja, misja, jeszcze 15 sekund i ukończona, to zaraz zobaczmy. A teraz powiedzmy jeszcze o tym nowym budynku właśnie, którym jest laboratorium, tak? I może ja bym przeszedł wtedy do może rozbudowanego, tak. Ja przejdę teraz na inne konto, tak będzie chyba lepiej, tu już wyłączmy. Ja uwielbiam tego Aquariusa, ale ogólnie chyba jeden z lepszych, albo chyba najfajniejszy jest Pegasus, no nie? Także chyba Pegasusa polecam. Zrobiło, bo to jest też WAX, no nie? To jest jednak też nieraz WAX blockchain, że ta druga transakcja, że tak powiem, ostatnia się nie wbija i trzeba zrobić jeszcze jedną transakcję.
Mhm.
Tak czy siak, tu możemy robić nowe minerały, także ja teraz sklejmowałem, ale lub spalać, tak? Ale zróbmy na razie minerał, na przykład właśnie ja tu mam transfer z mojego starego konta też minerału, ale zróbmy właśnie na przykład sobie HE2. Rarity też zależy, jaki masz poziom budynku i na przykład sobie damy silver, tak? O, silver nie mogę, mam za mały level, tak? Trzeba mieć odpowiedni level, żeby większe robić, tak? Ale metal będę mógł, tak? I sobie pyk, metal sobie pyk. No i nie mów, że nie zadziałasz, zadziałaj, zadziałaj. No i pięknie. I mamy tutaj produkcję, tak? I za jakiś czas możemy sobie dać mint i wtedy mamy mint, bo to teraz też zajmuje czas. Wcześniej nie zajmowało czasu, to też jest nowość, zajmuje czas.
Okej.
I mamy proces, ale również tu już możemy sobie spalać minerał, tak? Więc sobie spalmy trochę, tak? 3 na przykład ten.
Czy jak spalamy, to po prostu w magazynie się pojawia, tak?
Tu transakcja, oczywiście
Tym.
tak, dokładnie, dokładnie.
Okej.
Pyk.
Jakby coś nie wskoczyło czy coś. Tu teraz mam takie liczby, że mogło nie widzieć, no dawaj, spaliło czy nie. Mam takie liczby teraz duże, że w sumie nie widzę. Ale dobra, wskoczyło, wskoczyło, tak, także pięknie. No nieraz trzeba poczekać. Jednak to już teraz chwilę, moment, no ale ogólnie tu mamy te minerały, spalanie, właśnie wytwarzanie i tu mamy jeszcze jeden budynek, którego jeszcze niestety nie mam, bo dopiero na 12 chyba levelu mogę go postawić. To jest właśnie CPU Factory, tak?
Okej.
I dzięki tej CPU Factory możemy, tak, muszę mieć 12 level, że tak powiem, Tower Control, tak? I wtedy mogę produkować sobie te, że tak powiem, CPU, tak? Wtedy mogę sobie, o, ja już nie mam tu CPU, niestety, zużyłem wszystkie. No, także tu jedna z lepszych maszyn Oasis, to jest z Crime Syndicate, to jest uniwersalna, obojętnie jaką korporację wybierzesz, tą kartę możesz używać, bardzo polecam. Mamy też Woofy w ogóle od jakiegoś czasu, możemy Woofy kopać, tak? Na Woofy też karty można zdobywać. Tu mamy ogólnie więcej sektorów, widzisz, tu już mam więcej sektorów, tak?
Mhm.
Także zainstalujmy sobie coś na tym powiedzmy sektorze.
A w sumie ile w całej grze jest tych sektorów?
Co tu mamy do zainstalowania? Jak 8 jest na mining sectors, tak?
Mhm.
Czyli na każdy wchodzi 8 NFT, obojętnie jakich. Teraz nie mamy limitów, czy maszyny, czy instalujesz sobie co chcesz, tak?
Okej.
Na przykład ja sobie tego Osiris, albo dobra, sobie Chaosa zainstaluję. Co tam? Pyk, o, no asset found, ale powinno zainstalować, tak, i jest. No i wchodzimy sobie teraz w setup, tak? Sobie, jak mamy paliwo, sobie tankujemy na jeden albo na wszystko, no i czekamy 6 godzin. Jakbym miał teraz, nie, a nie mam już tych CPU, a już teraz nie będę kombinował, a CPU właśnie przyspieszają. Ta? Najlepsze są oczywiście Helium, one o 3 godziny przyspieszają, czyli można dwa zainstalować, czyli produkcja ogólnie każdego NFT z 6 godzin można na 3 godziny przyspieszyć, tak?
Okej.
Także ci, którzy chcą więcej sobie naparzać, jest teraz taka ewentualność. Mamy teraz jeden rodzaj tych, tylko z czasem, które czas przyspieszają, tak? Ale w przyszłości dodamy więcej tych. Tu mamy jeszcze w Tower Control pokazane, jakie levele mamy danych budynków, no to mamy, że tak powiem, jeszcze produkcję pokazaną wszystkich NFT-ków, jaką masz na obecną chwilę, tak? Także ja tu najwięcej heliumów mam, trochę tego, trochę mi tu wody brakuje i CC, ale CC na razie nie zbieram. Oczywiście ja i tak tego nie używam, tylko testuję. No i każde, że tak powiem, każdy level, że tak powiem, quartersów ma swoją grafikę, tak? Czyli to coraz bardziej rozbudowywujesz, czyli jak zbudujesz na 20 levelu wszystko i wszystkie budynki, to też trochę lepiej, że tak powiem, wygląda, tak? I będzie wyglądało, także no i z grubsza to by było chyba tyle.